Marka Opoczno zaczęła swą historię w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku w manufakturze Dziewulski i bracia Lange. Do tej pory możemy podziwiać ślady ich mistrzostwa. W detalach stworzonych z pasji i rzemieślniczego kunsztu zapisane są opowieści minionych pokoleń. Dziś nasi projektanci czerpią z tych doświadczeń, otwierając nowy rozdział marki Opoczno. Odważny, świadomy i pewny siebie. Starannie dobierają naturalne surowce, które tworzą esencję naszych kolekcji. Łączą szlachetne materiały, rzemiosło, doświadczenie oraz innowacyjną technologię Opoczno True Touch, dzięki której każdy detal nabiera niezwykłej głębi i realizmu. Tak powstają kolekcje dopracowane w każdym szczególe, subtelne i szlachetne, perfekcyjnie oddające autentyczne piękno natury. A wszystko to w formatach, które pozwalają architekturze oddychać, a wnętrzom opowiadać nowe historie. Opoczno. Z miłości do detalu.